Ucz się w szkole z, ucz się w szkole z zingsami.
Odcinek! O!
Tym razem będziemy sobie nauczyć się pływać, więc dajcie łapkę w górę. Błagam, bo będziemy płakać, jeśli nie dacie. Jeśli zobaczymy choć, choć jedną łapkę w górę, to będzie w dół, w, al, al, w dół, to wtedy, słuchajcie, wiecie co będzie?
W dół.
O jeden odcinek, o jeden, o jeden odcinek w tygodniu mniej, wie, wiecie, więc lepiej zostawiajcie łapeczki w górę, jeśli wam się podoba.
Nie wiem.
A jeśli nie podoba, to na Ibik to też będzie strata.
No dobra, moja... No dobra, moja grupa się myje.
Ej, ja też zdejmujcie majty, gości! Pamiętajcie, żeby nigdy nie zdejmować tych majt w szkole, bo to jest okropne, nie będę się popisywał nawet. Idę już na, idę czekać na drabinkę.
Ile czekać na zielony dywan? Ile czekać na zielony dywan, mówię ci! A ty się lepiej myj!
Ja też muszę iść na zielony dywan.
Ale tutaj spiądzę.
Też ze mną, człowieku!
Już szybko, szybko, szybko.
Cześć, koleżko. No dobra, idziemy tędy.
Kto się nie umyje?
Je, je ten, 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 je, ten zgniłe jajo.
Ja chcę być zgniłym jajo. Zgniłe jajo! Pff.
Au, to bolało, to jest metalowe.
Słuchajcie! Dobra, moja grupa! Idź przed... Zielony dywan to nie co strata!
Jest! Jupi! Może pierwszy będę do...
Bip, bip! Nie można postępować! Słuchaj się waszej pani, albo odpadasz, wypad!
Ja, jupi, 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 jupi.
Ja też chcę! Ja, ja też chcę, ja też chcę!
Nie, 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 nie.
Najpierw kolejkę!
Ej, nie mów!
Kolejkę, w kolejkę!
Kolejkę.
Ja się nazywam Mateusz! Ja się nazywam...
Von Feles.
No to w kolejkę iść.
Muszę w kolejkę, to jest nie fair.
Cała nasza klasa pierwsza oczywiście.
Wasza klasa ma szczęście.
No. Nie.
Ale to jest śliskie, nie da się na tym pływać. O, ale to jest fajne. O, ale to super! O! O, jupi, skaczę.
Człowiek jest śliski, jak pupa miękka. Pamiętajcie, żeby nie mówić takich słów, bo dostaniecie uwagę, bo ja to zaraz dostanę.
Uwaga w dzienniku!
Pip. Błagam panią! Niech pani mi nie daje tej uwagi! To jest takie niegrzeczne z pani strony!
<laughs> A może ratownik na mnie nie nakrzyczy.
Idź wreszcie, bo kolejka czeka!
<laughs> Ale to jest...
To jest niebezpieczne, ci mówię!
Ej, przestań krzyczeć, to, to trzeba być spokojnym, dzieciaki to dzieciaki.
Dzieciaki to dzieciaki! Co tak? Cześć, cześć, babku, siumatku, głupawy.
Jo! Jeszcze ostatnie dwie miejsca.
A później my, wieś, wieś.
Jupi, na brzuchu!
Na brzuchu nie można zjeżdżać, to nie według zasad.
Nie według zasad.
Wywalą, wywalimy was z basenu. Teraz kolej na inny kolej.
No, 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 to jest na mnie, okej. I to raz, dwa, trzy. Tak się jestem podekscytowany.
Cześć, tatusiek!
To twój synek?
Tak, a maca? Nie może być moim synem! O, chodź, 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 maleńki, skaczemy, skaczemy, pamiętasz, jak ciebie uczyłem? Piu!
Nie według regulaminu. Trz- można tylko do, do dwóch centymetrów. Ty trzy, dwa metry. Niestety musisz wyjść z basenu.
Proeto, daj mi to szansę, to mój syn!
Niestety. Musi iść na koniec kolejki.
Dwa centymetry, co za zasad? Tu, tu, tu.
Dobra, ja też chcę się zabawić.
My jesteśmy ratownicy!
Au! Jeszcze kiedyś byłem taki mały.
No dobra, wyślę es em es-a! Wyślę es em es-a temu gościu, co... Tak, ej, ty, ej, es em es, dobra, proszę panią, pani mi podtrzyma komórkę, masz! Uuu,
O!
<laughs> przestań jęczeć takie...
Ale takie mam.
Jej!
Dobra, hej, halo, halo.
My, dzieciaki, uczymy, to nie będziemy skakać ciągle sobie, tylko będziemy sobie się uczyć pływać, pamiętajcie.
Wychodzisz.
Na razie macie relaksik, ale później będziecie mieli jedynie naukę, rozumiano?
Wychodzisz. Dobra, wy się
O!
Dobra, wy się nauczycie. I właśnie, przestańcie być niegrzeczni. Każdy z was niech podejdzie z rzeczytem do korespondencji.
Czy mamy mieć uwagę?
Tak.
<laughs> Z mojej wymarzę się do korespondencji.
Z burzą. Burza. Bzz.
Nie!
I pieczątka.
Dzięki! Bardzo ci dziękuję.
Ale pieczątka z burzą.
Mm.
Dobra.
Dobra, proszę pani, ja będę grzeczny, obiecuję.
Dajesz mi. Na...
Jestem, przepraszam bardzo, że może niegrzeczność. Chciałbym jeszcze mieć jedną szansę.
Dobra, to będzie. Dobra, dobra, to będziesz miał. E, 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 będziesz miał to. E, będziesz miał dwie chmury.
Proszę panią!
Masz, <laughs> chodź. Be, nie, stoisz tutaj, będziecie nauką pływania. Teraz twoja kolej.
Nie, proszę pani, przecież ja mam komórkę, mogę wysłać es em es a do rodziców.
Uwaga!
Łe, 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 łe.
Pieczątka! No dobra. Uczycie się pływać. I moja grupa.
A nasza inna?
Możecie jeszcze się relaksować.
Jej!
No dobra, ale oni będą mieli ponad pół godziny później. No dobra, moja grupa najpierw.
Co?
Zaczyna od poduszki.
Ej, nie, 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 czekaj, czekaj, czekaj. Nasza grupa będzie się uczyła nasza. To...
Dobra, dalej. No to jedziesz.
Dobra, nasza linia.
Ała!
Kto mnie popchnął? <laughs> Nasza linia startowa jest tutaj. Będą, najpierw będziecie roz, rozgrzewka.
Jak ta się...
Rozgrzewamy się. I bioderka.
Dobra, teraz wracasz.
Bioderka, bioderka, bioderka. Biodro, biodro. Biodra, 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 biodro.
Kolejny. Później będą wyścigi.
Bioderka to moja specjalność. <laughs> Ha, ha, ha. Na pewno specjalność. Słuchajcie, nie przezywajcie naszego koleżki. Przecież on jest wspaniałym koleżką.
Dobra, nurkuj.
Mm? Mm. Czekajcie, czekajcie, czy wy macie tu wodę napełnioną w akwarium? Co? Gdzie wy to robicie? Macie jakieś wiatraki czy co?
Nie, on nurkuje. No dobra, dalej, dalej idziecie.
No dobra.
Wyścigi, kto tu wygra?
Teraz ja ich pouczę, proszę pani, dobra. Tu macie wodę nalaną, pierwszy będzie on, drugi on, trzeci ty, dobra, słuchajcie, macie, macie takie zasady, płyniecie do końca, wracacie i, do, i na koniec kolejki dopiero następna osoba może przejść, okej?
Dobra, jedziesz następny.
Tak jest, szefie.
Teraz zobaczmy, jak pływa nasz kolega.
O, o, wygrałeś, to będzie miał drugie miejsce.
Nurkujesz!
No, o nie, trzecie.
Pamiętajcie, żeby nie wymiotować, bo też sobie...
No dobra. E, kola, dzień dobry, proszę.
Mm.
Musi pan wyjść z basenu. Musi pan wyjść z basenu.
Nie, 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 dlaczego?
Bo wymiotowałeś.
<laughs> Dobra. To nie patrzcie na tą scenkę, okej? Przerzućcie tam.
Dobra.
<laughs> Jupi, wygrałem! Hy, hy, hy. No dobra, zobaczcie, co tam się dzieje. Musi pan być wyrzucony, no to niestety...
No, przepraszam, idę na relaks.
Dobra, ale nie wymiotuj tam.
Mm. Okej.
Jeszcze taki raz i, i niestety musisz wyjść z basenu.
Okay. Syn, zapraszam cię zamiast kolegi.
Dobra, drabinką się spinam, patrzcie.
Ale bomba!
Ha, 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 ha!
Uwaga w dzienniku, poproszę!
Poproszę zeszyt do korespondencji! Dobra, synie, skoro jesteś taki mądry, przepuścić mojego syna! Mm, dobra. Słuchajcie, dobra, teraz się nauczysz pływać.
Oho, no patrzcie na mnie!
Niedługo.
Oho, joho, jak wysoko skacze. Oho, pamiętajcie, by nie skakać na prawdziwo. Oho.
Ej, no weź, przestań, gościu. Ała!
Tak nie można! Zaraz się poskażę i będziesz miał uwagę w dzienniku.
Oho. Oho.
Dobra, czekajcie, na chwilę sobie pójdę z nim pogadać.
O,
Słuchaj! Chodź do mnie na marsz, do mnie!
o. Ej, ale to...
Daj mi kur... Idziesz się umyć do prysznica!
Wystarczy...
Koleżko!
Wystarczy, powie... Wystarczy powiedzieć poproszę.
No. Poproszę.
Juchu.
Poproszę dzienniczek. Daj mi zeszyt do korespondencji natychmiast.
Masz.
Niestety będziesz miał burzę i napiszę wszystko dokładnie, pamiętajcie. Burza to jest coś okropnego. Tu, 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 tu. Masz. I, i powiedz swoim, wszystkim, co zrobiłeś takiego. A ty idziesz się umyć wreszcie.
Wszyscy to są źli, idą się umyć.
Jaki figus!
Poproszę zeszyt do korespondencji następny.
Ale ja pływam tylko.
Człowieku, człowieku, ty nie umiesz pływać.
Wow! Wow! Juhu!
Idę na prawdziwa pływać, nie chcę pływać jak głupek.
Pamiętajcie, by skąd już zaskrypować nasz kanał. Nie wiem, jak to się mówi, ale
Kanał. Krybetujcie nasz kanał.
nasz kanał.
Ja to powiem, idź stąd! Zasubskrybujcie nasz kanał lub dajcie łapeczkę w górę. Jak będziemy mieli, pamiętajcie, każdy tysiąc łapek w górę dajemy wam odcin- mega odcinek długi. No zazwyczaj to zrobimy wam filmik, ale taki długi, no wiecie, godziny. Każde tyle tysiąc, macie szczęście.